Czekanie wkurza. Ja nie cierpię czekać, choć na ogół jestem bardzo cierpliwą osobą. Nie ma nic bardziej irytującego niż wolno ładująca się strona internetowa. Im bardziej nam zależy na szybkim dostępie do informacji, tym te strony bardziej to wyczuwają i jeszcze wolniej się ładują. Jak to jest zrobione? Jednak prędkość ładowania się zasobów strony internetowej to nie jest jedyny czynnik wpływający na prędkość jej działania. Aplikacja webowa, tak jak każda inna aplikacja, może wykonywać skomplikowane obliczenia, które powodują, że wykonuje się po prostu wolno. Objawia się to tym, że jest spowolniona reakcja na nasze polecenia. Objawiać się to może na przykład spowolnionymi animacjami albo rzadkującymi animacjami. Tak czy siak jest to dość irytujące. A jeżeli aplikacja wykonuje się wolno, to znaczy, że zasoby, z których korzysta, sprzętowe zasoby, z których korzysta, nie są wystarczające. To znaczy, że przy maksymalnym obciążeniu sprzętu algorytm nie wykonuje się wystarczająco szybko. Jeżeli sprzęt jest obciążony maksymalnie, to znaczy, że pobiera maksymalną ilość energii. W przypadku urządzeń mobilnych przekłada się to na skrócony żywot baterii. Dlatego programiści, którzy tworzą skomplikowane algorytmy albo tworzą aplikacje, które wykorzystują bardzo obciążające sprzęt algorytmy, korzystają z narzędzia, które służy do profilowania aplikacji. To narzędzie profilujące polega na tym, że daje dostęp do informacji o czasie wykonania się poszczególnych fragmentów kodu. I takie samo narzędzie jest dostępne w przeglądarce internetowej, w narzędziach dla programistów, które będę omawiać w tym odcinku P J L serii Przeglądarka. Osobiście pracowałem nad dwoma aplikacjami, które naprawdę wymagały użycia profilera. Swoją wiedzę w tej dziedzinie określiłbym na taki średni podstawowy. Jednak wiem na tyle dużo, żeby móc wykorzystać profiler i zidentyfikować wolno działający kod. Samo profilowanie jest to temat zaawansowany, jednak w ramach tej serii P J L Przeglądarka musnę po nim, żeby dać Tobie szerszą perspektywę na narzędzia dostępne w narzędziach dla programistów w przeglądarce, które mam nadzieję już teraz postrzegasz jako coś naprawdę rewelacyjnego. Do dzieła. Aby móc profilować, to trzeba mieć co. Dlatego do tego celu wykorzystam stronkę, którą przygotowałem na potrzeby poprzednich odcinków P J L. Jeżeli nie widziałeś tej stronki, nie kojarzysz jej, to polecam Tobie trzeci odcinek, gdzie tłumaczę, jak korzystać z zakładki źródła w narzędziach dla deweloperów, a także polecam Tobie zapisać się na newsletter na stronie programowanie jest łatwe kropka p l, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pokrótce omówię tą stronę, gdybyś przypadkiem jednak nie znał jej. Ta strona to jest szablon, który pobra-, pobrałem ze strony W trzy Schools albo W trzy Schools. Nazywaj tą stronę jak chcesz. Jest tam masa szablonów dostępnych, które możesz po prostu skopiować i użyć na, do, w swoich projektach.
Tutaj jest to tak naprawdę dashboard. Na tym dashboardzie w dwóch elementach, w tym elemencie messages i w tym elemencie views, dodałem dwa event listenery. Uruchomię teraz narzędzie dla programistów i wejdę w zakładkę źródła i uruchomię podgląd pliku script kropka J S. Tutaj w tym kodzie, który tak naprawdę zaczyna swój żywot w tym miejscu, jest funkcja, która automatycznie się uruchomi po załadowaniu tego pliku i w momencie, kiedy się uruchomi, to doda listener do okna, żeby uruchomić funkcję main, jeżeli strona całkowicie się załaduje. Ta funkcja main jest na górze strony i ona pokaże napis Hello World. Jak nacisnę przycisk Escape, to pojawi mi się tutaj konsola. Tutaj mam Preserve Logs włączony, więc sobie go to wyłączę, odświeżę szybko stronę. Więc po załadowaniu strony pojawi się napis Hello World, następnie aplikacja sprawdzi, jaki jest, jaka jest platforma, z której korzysta użytkownik. Jeżeli jest to macOS, to wyświetla, ktoś używa Macintosha. Używa Macintosha, więc wyświetla mi się to na ekranie w konsoli. No a jeżeli nie, to wyświetli się inny komunikat, a następnie pobiorę dwa elementy D O M, klikalny i klikalny dwa. Klikalny nas nie interesuje, jego omawiałem w odcinku o źródłach. Nas interesuje tylko ten klikalny dwa, który jest podpięty pod query selector, zidentyfikowany tym selektorem klikalny dwa. Żeby znaleźć ten element, mogę zrobić to na kilka sposobów. Pierwszy z nich to jest po prostu skopiować ten kod, wkleić go tu, uruchomić i wtedy widzę, że to jest ten element. Teraz przepnę szybko okno do okna przeglądarki. Schowam źródła, ten element, pasek boczny, który tutaj widzisz, mogę schować za pomocą tego przycisku. Debugger mogę też schować za pomocą tego przycisku, wtedy ten panel mi się zwinie, on nie jest mi teraz potrzebny, jest teraz bardziej czytelnie. Więc tutaj sobie najadę i widzę, że przeglądarka po lewej stronie podświetla mi views i cały ten element. Tutaj mruga teraz, na niebiesko jest podświetlony. Mogę go kliknąć prawym, Reveal in Elements Panel i wtedy mam dostęp do podglądu tego elementu D O M. Jednak to nas teraz nie interesuje. To, co nas interesuje, to ten kod źródłowy. Czyli tutaj dostaję uchwyt do tego elementu D O M, a następnie ta funkcja nas nie interesuje, bo ona dotyczy klikalny, nieklikalny dwa, to możemy zignorować. Mamy tutaj taki krótki kod, który powoduje co? Dodaję event listener click, czyli jeżeli kliknę na ten element, to uruchomi mi się ta funkcja.
Po pierwsze, co, pierwsze co ono zrobi, to napiszę tutaj trochę Was przetrzymam, następnie uruchomię funkcję generuj tekst, a następnie zmiana klasa dziecka i podaję jakieś dwa argumenty. Generuj tekst jest dostępny tutaj. Tutaj specjalnie stworzyłem taką funkcję, która ma na celu zająć procesor. Jakieś takie bezsensowne operacje, które spowoduje, że ta aplikacja będzie musiała coś wykonać. To nie jest jakoś super obciążający procesor, ale jest na tyle wystarczające, żeby móc zobaczyć w profilerze, jak to tak naprawdę się zachowuje. Więc w tej funkcji y, tworzę, co? Tworzę zmienną, definiuję zmienną o wartości losowej, czyli losuję wartość. Ta funkcja zwraca wartość zmiennoprzecinkową od zera do zero przecinek dziewięć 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 dziewięć. Mnożę ją razy sto tysięcy, co powoduje, że dostaję losową wartość od zera do stu tysięcy i zachowuję tą wartość w zmiennej długości. Następnie wyświetlam komunikat w konsoli, wygeneruję losowy tekst o długości i tutaj wyświetli mi się ta wygenerowana wartość. Tutaj robię math ceil, ponieważ to zwraca wartość zmiennoprzecinkową, mnożę to razy jakąś taką stałą. To powoduje, że tak naprawdę ta wartość może mieć jakąś tam część ułamkową, więc math ceil spowoduje, że zaokrąglę tą wartość do góry. Ceiling to jest sufit, a floor to jest podłoga, więc mógłbym na przykład zaokrąglić ją w dół albo zaokrąglić ją w górę, która jest zaokrąglona w górę za pomocą ceil. Jakbym użył math floor, to bym wtedy ją zaokrąglił do dołu, czyli po prostu uciął część ułamkową. Następnie tworzę zmienną tekst, która jest tutaj pustym tekstem, a później robię pętlę i w tej pętli będę wykonywać ją tyle razy, ile będzie wynosić długość, ile ma wartość zmienna długość, a następnie losuję ponownie wartość. Tutaj losuję dowolną wartość i mnożę ją razy dwadzieścia cztery, bo jest dwadzieścia cztery litery w alfabecie, czy ileś tam. I następnie pobieram wartość znaku na podstawie wartości kodu ASCII, czyli od zera do dwudziestu czterech wartość losowa liczby, losowa liczba i dodaję sześćdziesiąt pięć, ponieważ litery w ASCII zaczynają się od sześćdziesięciu pięciu. Czyli sześćdziesiąt pięć to jest A, sześćdziesiąt sześć to jest B, sześćdziesiąt siedem to jest C i tak dalej, i tak dalej. Więc do sześćdziesięciu pięciu do tej podstawy dodaję wylosowaną liczbę, co spowoduje, że będę miał jakąś losową, jakiś losowy znak. Następnie dodaję to do stringu, czyli tak naprawdę tutaj co robię, to tworzę losowej długości tekst, który posiada losowe znaki. To powinno zająć procesor na jakiś ułamek setnej, setnej sekundy, a następnie wyświetlam ten, ten, ten tekst w konsoli. I to jest funkcja generuj tekst. Proste, ona nic nie zwraca. Drugą funkcją, którą uruchamiam, to jest zmień klasę dziecka z dwoma parametrami. Podaję tutaj parametr klikalny dwa, czyli selektor ten, który powoduje mi, że mogę się dostać do tego całego elementu, a także podaję drugi argument, który jest tak naprawdę nazwą klasy, którą będę podmieniać. I ta funkcja jest zdefiniowana tutaj, zmień klasę dziecka, argument selektor i nowa klasa. Ta funkcja jest naprawdę nic, nic skomplikowanego. Pobieram sobie ten, ten element D O M za pomocą tego selektora. Następnie pobieram pierwsze dziecko elementu D O M i zmieniam jego klasę i przypisuję tą klasę, która, którą podałem jako argument funkcji. Tutaj jak sobie podejrzę ten element w inspektorze, on tutaj powinien być otwarty. On jest tutaj klikalny dwa, ma taką klasę. Jak go rozwinę, to ma dziecko i te, to dziecko ma klasę W trzy Container, W trzy Blue. Tak naprawdę ten W trzy Blue powoduje, że kolor tła tego elementu jest po prostu niebieski. Jeżeli usunę tą klasę, to kolor niebieski po prostu zniknie. Teraz to cofnę za pomocą kontrol Z. Tyle ten kod robi. I tutaj jest taka bardzo ważna informacja, że nie jesteś w stanie profilować czegoś, co nie wiesz, jak ma działać. Jeżeli dostaniesz jakiś kod, z którym nie jesteś w ogóle zapoznany, to nie uda ci się profilowanie go. Znaczy, zidentyfikujesz jakieś rzeczy, które wolno działają, ale niekoniecznie będziesz wiedział, co z tym zrobić, więc znajomość kodu, który profilujesz, jest podstawowa. Inaczej jest to trochę no, bez sensu, mija się z celem. No dobrze, to co się stanie w końcu, jak kliknę na ten element? Tutaj powiększę sobie konsolę, żebyśmy mieli więcej tekstu, wyczyszczę ją. Klikam teraz na ten element i co się stało? Po kolei będziemy analizować kod. Kliknąłem w ten przycisk, więc ten listener zadziałał, oczywiście. Wyświetlił się komunikat, ktoś kliknął klikalny blok. A nie, przepraszam, tutaj. Zły listener. Listener no, klikalny dwa, console log, tutaj trochę Was przytrzymam, zgadza się. Wygenerują losowy tekst o długości trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt pięć znaków. Czyli wszedłem do tej funkcji, ona wyświetliła, wygenerowała mi jak, jakąś wartość losową, wyświetliła tę wartość losową, następnie stworzyła tekst i go wyświetliła i to jest ten losowy tekst. Nic ciekawego. No i jak widzisz, zniknął, zniknął kolor tła. Teraz jak kliknę jeszcze raz, to wygeneruje mi tekst ponownie, tym razem o innej długości. Kolor tła się nie zmienił, bo klasa została tak naprawdę niezmieniona. Już raz została zmieniona i cały czas podaję ten sam argument, więc żadna zmiana tutaj nie zachodzi. Mogę to kliknąć wiele razy Nic się nie dzieje. Tak naprawdę to jest, ten kod jest tylko po to, żebyśmy mogli zademonstrować działanie profilera. I teraz w końcu dochodzimy do tego, jak ten profiler działa i jak to wygląda. Uwaga! Profiler jest dostępny w zakładce Performance, czy wydajność w języku polskim. Nie wiem, jak to będzie w polskim interfejsie graficznym. I profilowanie polega na tym, że uruchamiamy narzędzie do profilowania, które zapisuje wszystkie informacje o czasach wykonywania się wszystkich funkcji. Profiler zbada zużycie pamięci, zrobi, zrobi snapshoty strony, zapisze czasy wykonywania się, a także da informacje o każdej funkcji, która została uruchomiona. Profiler działa jak magnetowid. Nie wiesz, co to jest magnetowid? Okej. To profiler działa jak rezonans magnetyczny, który jak jest włączony, to skanuje całą aplikację i zapisuje wszystkie rzeczy, które ta aplikacja zrobiła, ale pod kątem czasu wykonywania się tych rzeczy oraz miejsca, które, w którym, w, miejsca w kodzie, które zostały uruchomione. Więc teraz uruchomię ten profiler i rozpocznę nagrywanie. Przypnę okno, żebym miał dostęp do strony. W momencie, kiedy odświeżę stronę, żeby mieć czysty stan, w momencie, kiedy zacznę nagrywać, tutaj będę nagrywać bardzo krótko tym profilerem, ponieważ im dłuższe nagranie, tym większy szum. Dużo informacji, które trzeba przetworzyć, przeanalizować, więc będę starał się zrobić maksymalnie krótkie nagranie, żeby nie zaciemniać obrazu i żeby łatwiej wytłumaczyć, jak, jak to narzędzie działa. Więc bez dłuższego przytrzymywania Ciebie tutaj klikam Record, klikam sobie w to i zatrzymuję. Kliknąłem dwa razy, zdaje się. I teraz odepnę to okno, żeby mieć więcej miejsca i zobacz, <laughs> jakie informacje daje Tobie profiler. Tutaj mamy okno czasowe z milisekundami od momentu włączenia nagrywania do momentu zatrzymania. Masz tutaj informacje o zdarzeniach, które się wykonały. Im większa górka, tym więcej zdarzeń. Poniżej masz snapshot, czyli screenshot strony, która jak wyglądała w danym momencie. Tutaj zobacz, że tutaj kolor tła views jest już taki szary, a tutaj jest niebieski. To znaczy, że w tym miejscu nastąpi, nastąpiło zmiana klasy, więc kod, który nas interesuje, jest tak naprawdę tutaj, w tym miejscu. Tutaj mamy informacje o wszystkich funkcjach, które zostały wykonane. Następnie mamy informacje o procesorze graficznym, o rastrach, które zostały wyrenderowane i masa innych informacji, o których nie będę tutaj opowiadać. Skupmy się jednak na naszym, na naszym przycisku, naszej funkcji, która generowała ten, ten długi ciąg znaków. Czy ona naprawdę obciążyła procesor? Najprawdopodobniej nie, bo takie <laughs> operacje dla procesora to jest naprawdę bez problemu.
Ale zobacz, ja sobie tutaj powiększę tym profilerem ten fragment. To, to, to jest coś, co nas interesuje. I tutaj niżej dostaniemy zoom rzeczy, które, które się wydarzyły. I możemy tak sobie to przybliżać, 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 przybliżać. Zobacz, jak tutaj się skala czasu zmienia. To jest dziewięćset trzydziesta dziewiąta milisekunda, a to jest dziewięćset czterdziesta milisekunda. Zobacz, ile rzeczy się wydarzyło w ciągu jednej milisekundy. Tutaj są rzeczy, które się wykonały. Jest jakieś jedno zadanie. Tutaj masz zdarzenie, jakie zostały zarejestrowane. Mouse up, to znaczy, że przycisk myszy został podniesiony. Tutaj został wciśnięty. Tutaj coś się działo, coś się działo, sobie to zmniejszę. I tyle. Zdaje się, że chyba raz tylko kliknąłem na ten przycisk. Miałem wrażenie, że kliknąłem dwa razy, ale możliwe, że raz jak kliknąłem, to złapałem fokus na okno przeglądarki, drugi raz jak kliknąłem, to faktycznie już kliknąłem w przycisk. Więc tak, wydaje mi się, że tutaj jest jedno zdarzenie klik. Nie widzę innego. Chociaż mogę się mylić. Aż tak szybko bym nie kliknął. Jeszcze zobaczę, co tutaj miało miejsce. O nie, okej, dobra. Kliknąłem dwa razy tak naprawdę, czyli w ciągu sześciuset milisekund kliknąłem dwa razy. Skupmy się jednak na tym pierwszym kliknięciu, które zrobiłem. Zobacz, jakie informacje ten profil... W ogóle to jest, to jest tak niesamowite narzędzie. Zobacz tylko, jakie informacje on Ci tutaj pokazuje. Po pierwsze masz zdarzenie on-click. W momencie, kiedy to zdarzenie się wykonywało, zostały uruchomione kolejne funkcje. Function call, czyli jakaś funkcja została uruchomiona. Ja to jeszcze przybliżę, żeby widzieć, co tu jest napisane. Jakieś zdarzenia get mouse pos, nie wiem, to mnie nie interesuje. Ale w momencie uruchomiona została nasza funkcja generuj tekst. Generuj tekst, generuj tekst, ona została tak jakby uruchomiona kilka razy. Tak naprawdę tutaj to wystąpienie może być trochę mylne, że ona została uruchomiona parę razy, bo zobacz, że to jest jeszcze code optimize. Optimize code to znaczy, że przeglądarka mogła w tym momencie w trakcie działania tej funkcji jeszcze dodatkowo zoptymalizować kod, zanim go wykona dalej. Silnik V osiem JavaScript potrafi <laughs> naprawdę niesamowite rzeczy. Niemniej jednak to całe zdarzenie, to całe wykonanie funkcji kliknięcia, czyli wróćmy do naszego źródła, ten cały kod tutaj, czyli wyświetlenie tekstu na konsoli, uruchomienie generuj text, uruchomienie zmiana, dziec- zmiana klasy dziecka, on się wykonał i tutaj mamy dokładną informację w takim przedziale czasowym.
Zajęło to czternaście milisekund. Przepraszam, czternaście setnych milisekundy. Nieźle. Zobacz, że w tym czasie, kiedy był generowany ten tekst, procesor graficzny i raster w ogóle nie pracował. Następnie, i to w sumie ok, to trwało tutaj tyle czasu. Następnie jest kolejne zadanie, kolejna funkcja została uruchomiona. Funkcja Paint. Tutaj została dokonana zmiana w drzewie D O M i tutaj dopiero został uruchomiony procesor graficzny i raster do, do wyrenderowania strony. Teraz sprawdźmy, gdzie jest ta funkcja, która została wykonana, żeby zmienić klasę dziecka. Tutaj. Czyli generowanie tekstu zajęło cztery i dwadzieścia pięć setnych milisekundy w tym miejscu, a zmiana klasy dziecka, czyli zobacz, że zmiana klasy elementu D O M trwała kilka mikrosekund, nie wiem, dziewięćdziesiąt mikrosekund? Ok, ale tutaj ona została wykonana, ale tak naprawdę dopiero po jakimś czasie, dopiero po jakimś czasie została prze... odświeżona strona. Drzewo D O M zostało tutaj odświeżone, więc to nie jest tak, że zmiana klasy była taka szybka. Tak naprawdę zmiana klasy dziecka trwała odtąd dotąd gdzieś. Tutaj dopiero została, nie, nawet dalej. Tutaj zostało zakończone renderowanie, więc wpływ, jaki ma zmiana klasy i modyfikacja drzewa D O M, drzewa D O M, nie jest tutaj bez znaczenia, chociaż z drugiej strony zobacz, że to jest tak naprawdę malutki, malutki fragment czasu tutaj, który nastąpił, żeby zadziałały te wszystkie rzeczy. Kolejną ciekawą sprawą jest to, że zobacz, ile, jaki, jakie informacje tutaj masz, jaki dostęp do informacji masz o rzeczach, które tutaj miały miejsce. Jest jakiś task, ok, może to nie jest jakieś rewelacyjne, ale jak analizujesz kod, to możesz każdą z tych funkcji, która została wykonana, wyświetlić i mało tego, zobaczyć, gdzie ona jest. Jeżeli masz duży kod i tak naprawdę nie wiesz, co za funk- co ta funkcja robiła, albo nie wiesz, skąd ona się wzięła, bo na przykład nie ty ją pisałeś, to możesz tutaj kliknąć i narzędzie przeniesie cię do miejsca w źródle, które implementuje tą funkcję, która została uruchomiona. Naprawdę Gwiezdne Wojny, nie? I to jest tylko taki przykład tego, co to narzędzie potrafi. Ja nie jestem, nie czuję się w ogóle ekspertem, żeby tłumaczyć, jak ten profiler tak naprawdę działa, bym musiał się bardziej zagłębić w ten temat. Korzystam z tego narzędzia tylko wtedy, kiedy naprawdę muszę. Zazwyczaj aplikacje, które robię, no nie oszukujmy się, aplikacje typu CRUD, one nie wymagają jakiejś super interaktywności. Co innego, jeżeli chodzi o gry albo bardziej zaawansowane aplikacje, no to wtedy ten profiler jest naprawdę podstawowym narzędziem, żeby wiedzieć w ogóle, jak, jak to wszystko wygląda, no bo inaczej w jaki sposób miałbyś sprawdzać czasy wykonywania się konkretnych funkcji w programie.
Mógłbyś to robić w kodzie i logować każdy z osobna, ale to na pewno nie da Ci takiego podglądu na sytuację, na sprawę rzeczy, jak taki profiler. I może wydawać się Tobie to jako zabawka. Jest to dość skomplikowane narzędzie, rzadko się z tego korzysta. Na dobrą sprawę, zaczynając programowanie, w ogóle nie będziesz zainteresowany tym narzędziem. Tak samo kolejnym narzędziem Memory, o którym będę mówić w kolejnym odcinku. Jednak warto wiedzieć, że coś takiego istnieje, żebyś mógł sobie poradzić z wolno działającym kodem. Możesz zidentyfikować kod, który powoduje, że Twoja aplikacja wolno działa i nie musisz być ekspertem, żeby zrobić to samo, co ja tutaj, zidentyfikować coś, co jest uciążliwe w Twojej aplikacji. Więc mam nadzieję, że ten krótki, ale jednak treściwy odcinek pokazał Tobie coś nowego. Mam nadzieję, że się Tobie podobało i jeżeli tak, to subskrybuj newsletter na stronie programowanie jest łatwe kropka p l, a ja zapraszam Ciebie do kolejnego odcinka, gdzie będziemy robić profilowanie, tym razem pamięci. Do zobaczenia.